Zadanie siedemnaste, matura dwa tysiące dziewiętnaście, poziom podstawowy. Proste o równaniach y oraz y są równoległe gdy. I teraz tak, najważniejsze pytanie to trzeba sobie zadać, kiedy dwie proste są równoległe. A we wzorach mamy jasno napisane, że dwie proste są równoległe, kiedy ich współczynniki kierunkowe są równe, czyli A jeden ma być równe A dwa. I teraz najważniejsze pytanie, czym jest A jeden, czym jest A dwa? Przypomnijmy, że równanie prostej w postaci kierunkowej to jest A x plus b. I współczynnikiem kierunkowym jest po prostu ta liczba a. Czyli w skrócie po naszemu można by było powiedzieć, że to, co stoi przy x. I teraz tak, żeby były równoległe, to te współczynniki kierunkowe muszą być takie same. A zatem to, co stoi przy x w pierwszej prostej, to jest dwa m plus dwa, a przy drugiej prostej to jest trzy m odjąć trzy. I to ma być sobie równe, więc ja to po prostu przyrównałem. A teraz to jest równanie z jedną niewiadomą, czyli wypadałoby to rozwiązać. I zrobimy tak, że tą m, te dwa m przeniesiemy na prawą stronę, liczbę na drugą, czyli dwa plus trzy jest równe trzy m odjąć dwa m, czyli wychodzi na to, że mam pięć jest równe m, czyli m jest równe pięć i to jest odpowiedź D.